Cześć, witam Was Marek Purczyński. Dzisiaj czas na trochę teorii, mianowicie chciałbym się z Wami podzielić tą planszą, którą przetłumaczyłem. Ta plansza opowiada o konsekwencjach wynikających ze skrzywienia kręgosłupa i patologii wynikających z dysfunkcji danego segmentu w obrębie kręgosłupa. Jeżeli macie krzywy kręgosłup albo zablokowany któryś staw międzykręgowy, to nie będzie miało wpływu tylko i wyłącznie na Waszą postawę i na to, jak wyglądacie. Zaburzenia kręgosłupa wpływają też na pracę narządów wewnętrznych i na pracę wszystkich układów w Waszym ciele. Ciało ludzkie stanowi integralną całość i zaburzenia nerwów czy układu krwionośnego musi wpływać na Wasz układ hormonalny i na Wasze samopoczucie. Więc chciałbym, żebyście z tego odcinka dowiedzieli się przede wszystkim tego, jak ważne jest, żeby mieć prosty kręgosłup i właściwie ułożoną, prawidłową sylwetkę. Zacznijmy zatem od stawu skroniowo-żuchwowego i górnego odcinka kręgosłupa, stawu szczytowo-obrotowego i szczytowo-potylicznego. Przede wszystkim, jeżeli macie problemy z tym stawem, może się pojawić krzywy zgryz, może się pojawić przesunięcie żuchwy, więc automatycznie możecie mieć problemy natury stomatologicznej, możecie nadmiernie ścierać zęby, tymi zębami możecie po nocy zgrzytać. To wszystko będzie miało również wpływ na rejon krtani, rejon tarczycy, więc przewlekła chrypka, bóle gardła, przewlekłe zapalenia zatok nierzadko mogą wynikać nie tylko ze złego odżywiania, ale również ze złego ułożenia waszego odcinka szyjnego kręgosłupa. Dalej dwójka, rejon barków. Jeżeli tam jesteście w jakiś sposób wygięci, wykrzywieni, zablokowani, doprowadzi to do zwyrodnienia kręgów szyjnych, doprowadzi to do bólów głowy, ale również to, czego w tej rycinie nie ma, no oczywiście dolegliwości tego odcinka będą prowadziły do kontuzji i bólów w obrębie obręczy kończyny górnej, czyli zwyczajnie mówiąc będziemy mieli problemy z barkami. Następnie trójeczka. Zaburzenia w obrębie klatki piersiowej. To oczywiście wszelkie maści zaburzenia oddechowe, niewydolność krążeniowa oddechowa. Nierzadko problemy z układem krwionośnym, czyli wysokie ciśnienie krwi, arytmie serca również mogą mieć podłoże natury ortopedycznej, czyli mogą mieć podłoże wynikające ze skoliozy bądź dużego zablokowania, urazu odcinka piersiowego kręgosłupa. Niżej czwórka, czyli ten rejon dolnych kręgów lędźwiowych, to co wszystkich boli, tak zwany krzyż. Nieprawidłowości ułożenia kości krzyżowej, bóle krzyża to taka podstawa, ale również dalej patrząc to będzie kwestia niestrawności, mogą być to zaburzenia menstruacji u kobiet, mogą być problemy z prostatą u mężczyzn. Perystaltyka jelit to jest bardzo ważne, tutaj to trzeba podkreślić. Jeżeli mamy jakieś problemy z dolnym odcinkiem kręgosłupa, to wszelkie biegunki, zaparcia mogą być dla nas niestety nieprawidłową, ale normą.
Dalej obręb biodra, zapalenia mięśni odcinka okolicy pośladka, czyli rwa kulszowa, podwyższone napięcie mięśniowe, bóle lędźwi. Jeżeli mamy jakieś problemy z biodrami, to te wszystkie następstwa nieuchronnie będą nam zagrażać. Dalej kolana, kostki, stawy skokowe. To jest rejon, który również powinien być oczywiście równy i również powinien być ustawiony poziomo. Jeżeli mamy jakieś nierówności w obrębie kolan, to oczywiście po pierwsze doprowadzi to do niesamowicie popularnej dzisiaj chondromalacji stawu udowo-rzepkowego. Może również to doprowadzać do żylaków, ponieważ nadmierne napięcie mięśniowe będzie wpływało negatywnie na odpływ krwi z kończyn dolnych. Naturalnie zwyrodnienia stawu skokowego, częste nawykowe zwichnięcia stawów skokowych i płaskostopie to również problem nieprawidłowego ułożenia naszego kośćca. Więc patrząc na ten nasz kościec od przodu, chcielibyśmy, żeby wszystkie te krzywe linie, zaczynając od żuchwy, kończąc na kostce, na kolanie, były ustawione do siebie poziomo. Wtedy człowiek jest wyprostowany i wtedy zdecydowanie dzięki chiropraktyce, dzięki nastawianiu kości możemy poprawić funkcję narządów wewnętrznych i układu ruchu. Teraz czas na drugą część ryciny, czyli omówimy sobie pokrótce patologie wynikające z dysfunkcji danego segmentu kręgosłupa. Oczywiście ta cała litania dolegliwości to nie wszystkie dolegliwości, z którymi możemy się spotkać, które będą wynikały z zablokowania tego naszego kręgosłupa, ale bardzo często u pacjentów tak się zdarza, że choćby zablokowanie pierwszego kręgu szyjnego będzie prowadziło do bólów głowy, do zawrotów głowy. Dalej C2, zaburzenia słuchu, alergie, C3, trądzik, bóle głowy, C4, znowu zaburzenia słuchu, C5, ból gardła, zapalenia migdałków, zapalenia jamy ustnej, C6, ból okolicy potylicznej, bóle ramion, bóle szyi, dalej ograniczenie mobilności ramion i łokci, to jest C7. Zauważcie, że jeżeli dolega Wam jakiś rejon ciała, macie problem z tarczycą, macie problem z zawrotami głowy, źle słyszycie, warto też zastanowić się, czy z moim kręgosłupem jest wszystko ok, czy krew, czy naczynia krwionośne, które przebiegają wzdłuż tego kręgosłupa, działają prawidłowo, czy są odpowiednio przepustowe, czy nerwy, które w tym kręgosłupie biegną, czy rdzeń kręgowy i nerwy czaszkowe, które otaczają nasz odcinek szyjny kręgosłupa, funkcjonują prawidłowo. Znowu, dobry masażysta, dobry chiropraktyk jest w stanie Wam na wiele takich dolegliwości pomóc. Idąc niżej, ograniczenia mobilności ramion i łokci, astma, bóle dłoni, arytmia serca, bóle w klatce piersiowej, zapalenia oskrzeli, zapalenia płuc, zaburzenia wchłaniania tłuszczu. To wszystko dolegliwości, które dotyczą tego górnego rejonu klatki piersiowej, układu oddechowego, układu krwionośnego. Jeżeli na poziomie pierwszego, drugiego, trzeciego, czwartego, piątego kręgu piersiowego macie jakieś anomalia, jakieś rotacje są tych kręgów, zablokowania kręgów, one źle funkcjonują, Te wszystkie dolegliwości mogą gdzieś tam się w waszym życiu, w waszym zdrowiu niestety nadarzać. Dalej mamy problemy żołądka, mamy problemy jelit, problemy z pęcherzykiem żółciowym, zaburzenia trawienia, alergie pokarmowe ponownie. To są wszystko dolegliwości dolnego odcinka kręgosłupa piersiowego, czyli tam, gdzie się dany narząd zasila, tam, gdzie dany narząd na poziomie danego wertebronu, czyli danego segmentu kręgosłupa się podłącza do tego kręgosłupa. Jeżeli mam jakieś kłopoty w obrębie tego kręgosłupa, będę miał również problemy z narządem wewnętrznym. Warto o tym pamiętać. Idąc niżej, ten zielony odcinek to kręgosłup lędźwiowy. I tutaj co ciekawe, tak jak już wcześniej mówiłem, zaparcia, trądzik, bóle bioder i pachwin, bóle kolan, impotencja, to u mężczyzn, ale oczywiście u kobiet problemy z menstruacją, problemy z płodnością. Bardzo często, jeżeli się pojawiają kłopoty w odcinku lędźwiowym kręgosłupa, takie rzeczy mogą się zdarzać. Znowu, to nie żadne magiczne połączenia, moi drodzy, tylko zwyczajnie topografia. W odcinku lędźwiowym kręgosłupa leży macica, leży prostata, do tego odcinka się podczepiają jądra, można najprościej powiedzieć. I to nie jest tak, że ortopedia to zupełnie inna nauka, ginekologia czy urologia to inna nauka. Ten sam narząd, czyli kręgosłup i na przykład macica albo jajnik u kobiety, podczepia się do tych samych tętnic, do tych samych nerwów i w zasadzie rejon ciała to jest taka podpierająca się struktura. Narząd wewnętrzny, wszystkie układy, które leżą w danym obrębie, zasilają się nawzajem. Jeżeli jeden narząd pada, wszystko się po kolei psuje. Więc oczywiście czytając tutaj możecie, znaczy kiedy ja opowiadam, możecie sobie spokojnie tą rycinę oczywiście przejrzeć, przeczytać, zaznajomić się z nią. I to taka informacja dla Was wszystkich, żebyście wiedzieli często, gdzie szukać zdrowia. Często zdrowie leży po prostu nie w zażywaniu garści leków, tylko w poszukaniu jakiejś patologii, choćby w obrębie kręgosłupa, naprostowaniu tego kręgosłupa, zadbanie o postawę ciała i bardzo wiele rzeczy może się zmienić. Tężyzna fizyczna, prawidłowa sylwetka, dobra postawa ciała to nie tylko nasz wygląd, to nie tylko to, co widzimy z zewnątrz, ale to również wyniki badań laboratoryjnych, to również funkcjonowanie naszych narządów wewnętrznych. Więc jeżeli jesteście wyprostowani, zdrowi z zewnątrz, to jest ogromna szansa na to, żebyście byli również zdrowi w środku. Więc pamiętajcie, że fizjoterapia cała, ta znakomita gałąź medycyny, nauki, właśnie o to się opiera. Naprostuj kręgosłup, zadbaj o właściwe napięcie mięśni, a w środku w Twoim ciele na pewno będzie dużo lepiej. Więc nie wierzcie, że jedna tabletka bądź jeden zastrzyk jest w stanie w Waszym zdrowiu coś zmienić. Oczywiście leki są znakomite i leki pomagają w wielu dolegliwościach, one tylko powinny być częścią pomocniczą każdej terapii. Po pierwsze, dobra postawa ciała, dobre krążenie krwi, dobry transfer przez nerwy i to daje właśnie Choćby chiropraktyka, ale przede wszystkim to daje optymalnie zaplanowany, właściwy ruch. Moi drodzy, na dzisiaj to koniec tego wykładu. Część z Was na pewno jest bardzo, bardzo rozczarowana, że nie pojawiły się żadne ćwiczenia, nie ma żadnego ruchu, ale to też bardzo ważne, żeby podzielić się z częścią z Was teorią. Większość ludzi nie jest tym naturalnie zainteresowana, bo szukacie tylko prostych rozwiązań, jak sobie co naprawić, ale takie rzeczy, uwierzcie mi, otwierają oczy i warto patrzeć na to swoje ciało holistycznie. Powiedzcie mi bardzo proszę, co myślicie o tym, co dla Was tutaj publikuję. Podzielcie się komentarzem, możecie tą wiedzę naturalnie dalej gdzieś tam udostępnić. To nie jest żadna tajemna wiedza. Każdy chiropraktyk, każda osoba, która zajmuje się manipulacjami kręgosłupa, taką wiedzę elementarną powinna mieć i Wy też ją również teraz macie. Bardzo dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Marek Purczyński.